Witam ponownie. Już jest po wszystkim. Tampony ściągnięte. Lekarz, lekarz przyszedł przed dziewiątą. Chciałem tylko powiedzieć, jak to wyglądało. A więc <clears throat> wiadomo, miałem ten nos cały zaplajstrowany i w środku te tampony bardzo głęboko wsadzone do, do nosa, bardzo głęboko okazało się. No i powiem szczerze, że największy ból to tylko te tampony, ale do wytrzymania. Także po, w czasie wyciągania jest to bardzo nieprzyjemne, ale to trwa naprawdę pięć sekund i, i powyciągane. Trochę tak bolało, bo tam po prostu wiadomo jest świeża rana, ale słuchajcie, od razu inny oddech, inny oddech. Tu zatkam tą i ja tak nie oddychałem nigdy. Peł-, no można nie, jeszcze nie pełny, pewnie tam trochę jeszcze y, opuchnięte to jest, ale z tą nie miałem problemów, ale z tą miałem zawsze w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach. Także póki co jest tak, jak to, jak wygląda teraz, tak jakbym w ogóle nie był operowany po prostu. Żadnych zasinień, bólu w ogóle w sumie żadnego nie ma. No i wiadomo, teraz trochę y, muszę, muszę tą, tą krew co chwilę tam gdzieś napływa, wypluwać, ale tak jest wszystko ok. No, wyszedłem sobie teraz trochę na spacer jeszcze, posprawdzać, poddychać, no, także jest naprawdę, jestem zadowolony.